Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Jasła. Już najbliższy poniedziałek, dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku na terenie Generatora Nauki w Jaśle święto Czerwonego Krzyża i Czerwonego Półksiężyca. Akcja Krwiodawstwa dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tego dnia organizatorzy wydarzenia przygotowali dla mieszkańców Jasła wiele atrakcji. Między innymi mobilny punkt poboru krwi, pokazy pierwszej pomocy, strefę edukacyjną, stoiska gabinetu dietetycznego, zbiórkę publiczną i wiele innych atrakcji. Szczegóły na plakacie. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła już najbliższy poniedziałek, dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku na teren Generatora Nauki w Jaśle. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Wydarzenie od godziny dziewiątej do trzynastej trzydzieści. Przybywać, pomagać i oddawać hołd Polskiemu Czerwonemu Krzyżowi.